Hej, hej, z tej strony Potyt, a to jest pierwszy odcinek z Kerbal Space Program. Damy sobie karierę, poziom średni, żeby było. A dobra. Polska górą. Tu już wiem wszystko. Sobie weźmiemy tą misję. Nie będzie to misja jakaś poradnikowa wielce. Po prostu będziemy się dobrze bawić. Pierwsza misja polega na tym, żeby po prostu wziąć sobie coś do badania. A nawet w sumie nie trzeba, ale to wiecie, zawsze coś. No, nie nazywam tego. My więcej nie mamy. Wystartujemy. Zawsze punkty nauki. Jeden mamy z tego. Jeden mamy z kontraktu i to co mamy, to będziemy mieli. O, proszę was bardzo, tu mamy już półtora punkta nauki. Z tego mamy trzy. Jeszcze E V A możemy zrobić. Proszę was bardzo. Odzyskujemy pojazd. I mamy osiem tych, osiem punktów. Na co wydamy? Ja bym ogólnie wydał na to, bo to odrobimy już na tym, na tym, jak to się mówi, na, na tym poziomie. Później bym poszedł w ogólną no, technikę rakietową i dopiero tutaj.
Znaczy to, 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 to i dopiero gdzieś tutaj. Bo nie będziemy mieć, jak, jak tego nie wybadamy przed tym, to no jeśli stabilizacji lotu nie odblokujemy, no to nie będziemy mieć S A S-a, bo to kurwa nie ma S A S-a. Powiem wam, że no już na podstawowym poziomie takim już tutaj jesteśmy w stanie wysłać gościa w or- na orbitę stałą. To się już nam bardzo przyda. Nie. Ale dobrze. A nie wziąłem sobie wystart-, żeby wystartować. Z atmosfery teraz chyba nie wyjdziemy. No coś nie mam innych tych. Chyba że to muszę rozbudować. No. Kompleks astronautów. I ogólnie potrzebuję kółek też. Bo tutaj można bardzo dużo sobie narobić, nafarmić punktów w samym K S P. Tak. Żeby była... Ten musi być tu prosto. Nie możemy zrobić czegoś takiego, że dajemy wszystkiego po jeden. Musi być zachowana równowaga. Dwie anteny. Czemu dwie anteny? I czemu te, a nie te pierwsze? Dlatego, że decoupler jeszcze. Żeby móc się, się móc jeszcze wykatapultować stąd. E, czemu te anteny? Bo te pierwsze, przynajmniej tak mi działały na samolocie, że nie mogłem ich rozłożyć po prostu, więc trzeba było zrobić no te. Więc ten, co najlepsze w rakietach działa i ta pierwsza. Zrobimy sobie, a chuj, po polsku W Z zero jeden A.
Nie robię stabilizatorów, mamy wystartować. I tak mamy to. Mamy kontrakt, tak. Możemy sobie ten. No i co? trzy, dwa, jeden. Ogień! Czy możemy tutaj zrobić ten? Możemy. Warto wysyłać. Raport załogi. Oj, nie mamy. Ale dobra. Na ile się wzniesiemy? No już mamy piętnaście. Jeszcze jak wylądujemy, będzie dodatkowe. Otworzymy spadochron. I proszę Państwa, proszę bardzo. Wystartowane. Oj. Co najlepsze, ta gra jest o tyle wspaniała, że mogę na O B S-ie sobie ją altapować i widzę, i wy też widzicie, tylko tyle, że się myszka inna pokazuje. Się nie zatrzymuje, to będzie chyba moja ulubiona gra do nagrywania. Ale powiem wam, że dalej chyba nie zaszedłem niż na lądowanie na Munie, więc późniejszy progres to już będzie taka jedna wielka niewiadoma. Jeśli gdzieś utkniemy, no to utkniemy, no. Będziemy jakoś inaczej próbować. Chociaż myślę, że nie utkniemy, bo jeśli utkniemy w przestrzeni kosmicznej... Mordo, otwórz spadochron. No, otworzył, dobra. Jeśli utkniemy w, ko- w przestrzeni kosmicznej, jeszcze mamy badania na Kerbinie. Jeps. Więc myślę, że po prostu będzie na tyle spoko, że no nie będziemy musieli, wiecie, jakoś nadrabiać tego samolotem czy innym cuśkiem. Pozwolicie, że się napiję. No jeszcze te kapler odzyskaliśmy.
Mamy łącznie trzydzieści dwa punkty nauki. sto jedenaście tysięcy. Od razu ładujemy tak. To. Się, się zastanawiam, bo to jest kolejne. Czy to? Nie no. To? Tu nie mamy nic. Ale mamy już podstawową. Tu mamy dziewięć. O, teraz nam się pojawiło. Test. Wysokość od dwudziestu do trzydziestu dwóch. Prędkość, no trochę dużo. Trajektoria suborbitalna, wysokość... Oj, trochę ten. Tych nie lubię. Wydostańmy się z atmosfery. Dekabler zostawię. Się bardzo przyda. Tak. Pierwszy człon. Teraz drugi dekapler. Czemu robię członowo? Ona dłużej nam starczy. Dobra. Jeszcze oczywiście damy tak. Tak, tak, tak i tak. Termo nie mamy. B. Zapiszemy i lecimy w kolejny lot. Tylko tu zaś jest trochę inaczej, nie? Już nie lecimy ten, tylko shiftem i C R T sobie dostosowujemy.
Ten i dopiero odpalamy spacją silnik, pierwszą fazę. Trochę za mało, ale styknie. Żeby też nie przesadzać. No i kolejne mamy zrobiony. Powiem wam, że ogólnie jeśli bym tutaj przedłużył człon, dodał jeszcze jeden mniejszy i jeszcze użył z tych yy, dopalaczy, to byłbym w stanie ogólnie rzecz biorąc zrobić yy, rakietę, która by nas wyniosła na orbitę. Ja tam już liczyłem tak trzy i pół to nie ma tak trzy i pół tysiąca, no to niby możemy osiągnąć, ale nie wiem, jeszcze trochę zmniejszymy, bo trochę za bardzo walczymy z atmosferą. Ej, nie. O, zachowamy. Zachowamy. Ogólnie se, o, załogi zachowamy. Uda nam się wyjść z atmosfery, bo mamy dość dużą prędkość. Tu mamy. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Oj, kurwa, siedemdziesiąt tysięcy może być mało. No, ale jeszcze. Możemy nie osiągnąć tą rakietą. Za to będziemy mieć wpis do nauki. Gdzie jesteśmy w tych najrzadszych warstwach atmosfery. Dobra. No i spadamy.
Żebym zaczął transmitować więcej ten, to musiałbym albo mieć baterię, albo, albo panele. Albo to i to. Myślę, że w tym odcinku orbita nie jest dla nas. Jeszcze nie odpalam tego. Trzeba pamiętać, że trochę wyżej. Jakieś dwadzieścia tysięcy metrów. Zaraz zaczniemy hamować w atmosferze. Już, już powinniśmy. Zaraz damy ten. O. Ogólnie rzecz biorąc, z takiej prędkości, o, wolę się przechylać tak, bo już przy samym skręcie, patrzcie, wytracamy dużą prędkość. Aż przy schodzeniu z orbity, albo ogólnie powrotu z tego, z kosmosu, nie polecam tam już wchodzić pod kątem, bo wtedy jaracie ca całą elek- e, wszystko. Ogólnie teraz wrócimy my na Kerbin i I zbudujemy coś lepszego, tylko musiałbym ulepszyć rzeczy typu półlądowisko i to. Udało się na przyspieszeniu nawet wylądować. Wow. Przeżywalność. Technika rakietowa. I tym już polecimy na atmosferę. Wyżej atmosfery. Tak. No, nie stać mnie. Ale już tutaj mnie stać. No ale w ogóle zaproponujcie jakiś, jakąś nazwę. A nie, to zostawię. Barometr jeszcze trzeba. No nie, bo nie otworzę. O, coś takiego. Tak. Nie, na wysokie partie starczy L V T trzydzieści. A później zrobimy L V T czterdzieści pięć. No. I to już de facto powinno styknąć. To już mamy dwa tysiące. Ale damy jeszcze takie wywieczniki, takie pateczniki, kurwa, tak, wywieczniki. Z dwa.
Dajcie znać i dajcie pomysł na nazwę na, na nasze rakiety. Właśnie barometru możemy użyć. Zarejestruj. To są kolejne... Uda nam się to wyeksportować? Nie. Nie uda. O, widzę, gibie nam się. No ale jak widzicie, rakieta wysoka. Już tam mieliśmy ponad dwa tysiące. Tam jeszcze z... Jakbym dodał w sumie tylko jakieś te... Jakieś... Yy, nie wiem, jeszcze z jeden, z dwa silniki z, z jednym takim tym zbiornikiem byłbym w stanie zrobić orbitę. Ja ogólnie lubię budować swoje dopalacze. Nie lubię używać tych z gry, bo no nie jest to potrzebne. Dość. Do... No. Nie, nie kurwa do szczęścia, do... Jak to się mówi? W grze te growe już wbudowane dopalacze nie są potrzebne tak naprawdę według mnie wcale. Chyba że potrzebujemy dużej siły ciągu na, na już. Już, żeby szybko to wypalić, wyszczelić i tyle. No, przekroczymy te siedemdziesiąt tysięcy. Z drugiej strony. Mysterygu. No, jesteśmy już na stu tysiącach. Już w ogóle dostaliśmy nawet te punkty za, yy, za kolejny kamień, ka, kamień milowy.
Ogólnie nawet w sumie jakbym rozciągnął bardziej tą orbitę, to bym miał już ponad trzy czwarte orbity na tym nabite. Więc jak mówię, dopalacze i wio. Przyspieszę, dopóki nie zaczniemy wracać do atmosfery. A tutaj mogłem już dać tą owiewkę, bo tysiąc dwieście, trzysta, nie no, jeszcze przy P C owiewki da radę przy dobrym ustawieniu. Zaraz zacznie nas hamować atmosfera. O. Trzeba trochę się poruszać, hamować tym pędem powietrza. Tu są największe przeciążenia przy, przy o. I jeśli to już przetrwaliśmy ten, tak naprawdę to ja tak do tysiąca sześćset, tysiąc osiemset nawet owiewki nie zakładam. Szkoda pieniędzy i szkoda niezbędnych części do tego. No. Ale wylądujemy w górach. Ale udało się. sześćdziesiąt pięć punktów nauki. Yeah. To bym ogólnie potrzebował. To jest bardzo dużo rzeczy, które bym potrzebował. Ale to, jeśli chciałbym Sputnika wysłać, to jest niezbędne. Bo Sputnik nie ma S A S-a swojego.
Później to. Mamy kółka, nie mamy kółek. A możemy zrobić co innego. To co? W kolejnym odcinku Orbita. Drodzy Państwo. Piszcie, czy chcecie kolejny odcinek. Znaczy tak, pewnie będzie. Bo gra jest fajna, wciągająca. Co jak nazwiemy nasze rakiety? Cześć, na razie pa, trzymajcie się.